Przed nami kolejne malowanie customów. Zakładamy oczywiście rękawiczkę, żeby nie ubrudzić customu. Szczerze nie wiem wam, po co wam to pokazuję, bo i tak nic tutaj nie widać. I jest to wreszcie wałaszek. No to robimy go. Pozwoliłam sobie pominąć pierwszy proces malowania, bo malowałam białą farbą, a na białym podkładzie nic nie widać, więc po co zajmować wam czas. Tutaj już widzicie, jak maluję innym kolorem, coś na rodzaj bardzo jasnego cielistego. Na pierwszy rzut oka też może nie być widać różnicy pomiędzy białym, ale wierzcie mi, jest subtelna różnica. Ale ten krok też pomińmy. Tu jedynie pokażę Wam mój błąd. Przez przypadek za blisko w jednym miejscu trzymałam aerograf i zrobiły mi się zacieki. I próbowałam to uratować, jednak to tylko pogorszyło sprawę, bo zostało trochę kłaczków z wacików, ale próbowałam to na początku zignorować. Jak już pominęliśmy malowanie, to czas, żeby w ruch poszły pastele. Ten wałach będzie fiordem, więc maść bułana. Zaczynam od zaznaczenia białą pastelą jaśniejszych miejsc, czyli słabizny, brzucha, przypysku i wnętrza nóg. Kolejnie wzięłam brązową pastelę i zaznaczyłam nią resztę ciała i próbuję stworzyć ładne przejścia pomiędzy białymi partiami. Następnie wzięłam czarną pastelę, by pozaznaczać ciemną skórę, czyli doły nóg, puzdro i trochę brzucha, okolice oczu, wnętrze uszu i pysk.
Pysk zaznaczyłam tak, by pozostawić ponad ciemną skórą biały pas sierści, zanim przechodzi już w bazową maść. Tak, bardzo widać, co robię. Wcale nie zasłaniam wszystkiego ręką. Oczywiście jedna warstwa pasteli nie wystarczy. Tu Wam pokazuję, że zeszlifowałam te miejsca, gdzie były grudki od tych kłaczków od wacików i największe zabrudzenia. W tym etapie oczywiście powtarzam wszystko to, co robiłam wcześniej z pastelami. Byłam naprawdę zadowolona z tego, jak osiągnęłam efekt z tą maścią. Niestety nie mogłam się dłużej oszukiwać przez błędy na samym początku pracy oraz to, że pomiędzy zmianami koloru pasteli nie myłam pędzli i używałam tych samych. Na figurce w wielu miejscach powstały zabrudzenia, które bardzo psuły efekt i obniżały estetykę. Na początku to ignorowałam, ale postanowiłam, że muszę się wrócić i cofnąć o kilka etapów, żeby coś z tym zrobić, więc postanowiłam wszystko zamalować farbą. Widzicie, robię to tym razem normalnym pędzlem, a nie aerografem i już farbami próbuję osiągnąć jako tako przejścia między odcieniami. Oczywiście po tamtym malowaniu ponownie później przechodzę przez etapy pasteli, które Wam już pokazywałam. Tutaj jedynie na koniec zaznaczam ciemniejszą brązową pastelą wgłębienia mięśni. Zaznaczam również delikatnie pręgę przez środek tułowia. Kolejny etap, czyli grzywa i ogon. Pierwszą warstwę białą farbą już zrobiłam, tu jedynie poprawiam wszystko. Uwielbiam stare modele Schleich, bo są pięknie wyrzeźbione moim zdaniem, ale malowanie tej grzywy to była zmora, szczególnie zakończenia włosów.
Poprawiam pręgę farbą i maluję dalej grzywę i ogon. Samo malowanie grzywy zajęło mi dwie godziny i w sumie kolor był jaśniejszy, niż mi się wydawało, a niestety malowałam wieczorem. A już naprawdę nie chciałam poprawiać na ciemniejszy, więc albo koń jest czerwonobułany, albo po prostu przyjmijmy, że grzywa jest delikatnie rozjaśniona od słońca, bo jest lato. I kopyta. Wow, pierwszy mój custom będzie miał wszystkie ciemne, bo oczywiście u hodowlanych fiordów nie występują odmiany. Na koniec jeszcze podkowy, bo są wyrzeźbione, oczywiście nie zapominamy o hacelach na ścianie kopyta. I tak oto kuca walijskiego, jeżeli dobrze pamiętam, zamieniłam w fiorda, który nosi teraz imię Diego. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że postanowiłam poprawić swój błąd i poświęciłam więcej czasu na ten custom, ponieważ naprawdę efekt końcowy mi się podoba. I jest to, z ręką na sercu, na razie mój najlepszy custom. I to tyle na dzisiaj. Do następnego. Pa!